Siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Last Flame. T F T oczywiście dla fanów e, single player. Moi drodzy, tak się składa, że niestety musimy rozpocząć nową, e, nową, słuchajcie, nowy rozdział i to będzie moje, że tak powiem, pożegnanie, jeżeli chodzi. Tym razem weźmiemy zupełnie innych bohaterów, zaczniemy, słuchajcie, z innymi mocami, pokażę wam co i jak. Dlaczego nowa rzecz? E, przegrałem. Przegrałem w drugim rozdziale, zostałem zmasakrowany, także słuchajcie, musimy wymyślić coś innego. Tym razem, słuchajcie, po, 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 moja propozycja jest taka, żebyśmy wybrali moce, które są podobne, czyli na przykład e, wszystko pod frostbite, wszystko pod ogień, wiecie jak jest, nie? E, tutaj na razie tego nie chcę za bardzo zrobić, ale widzę, że ty możesz frizować, ty możesz frizować. Mm, słuchajcie, do... Uuu. Nie miałem takich jeszcze. You no longer gain passive X P per hero per fight. Mhm. Okej, więcej złota, moi drodzy. Ale dostajemy stuna, to nie. Kiedy walka zaczyna, stakujemy, słuchajcie, walkę. Whenever you enter a campfire, it loses half of stacks. Niezłe. Tego mi ostatnio zabrakło. W drugim rozdziale, słuchajcie, brakowało mi obrażeń. Przeżywalność była całkiem ok, ale cała reszta niestety ok nie była. Pójdziemy w lewo, bo wydaje mi się, że jest znacznie ciekawsza niż tutaj kilka walk pod rząd. E, spróbujemy chyba zrobić tak. Zobaczymy, czy ty potrafisz walczyć. Masz czterdzieści defensa, nieźle, a jeżeli chodzi o twoje... O, no hej, Aria. E, jeżeli chodzi o twoje statystyki, dobra. No i na razie nie mamy tanka, więc musimy zagrać coś takiego. Bardzo szybko manę ładuję. No i Frostbite'cik faktycznie ładnie zadziałał. Plus oczywiście łuczniczka tutaj piękne robi fajne rzeczy. Mm. Frostbite'cik, zobaczcie, a z drugiej strony shield, ale ty chyba jesteś też tankiem. Tak, tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Ty powinnaś być wystarczająco dobrym tankiem, żeby tutaj e, tankować po prostu. E, dziewięćdziesiąt critical mm, dla łucznika jak najbardziej. E, weźmy sobie też dla defensywy tutaj. I moi drodzy, co wy na to? Lecimy dalej. Oczywiście kontynuujemy walkę. Tym razem idziemy full frostbite'y. E, robimy tak, robimy tak, robimy tak. Bum. Żeby szybciej tutaj zaczęła strzelać. Powiem wam, że ta gra wbrew pozorom taka prosta nie jest, ale ładny stunik wleciał, nie ma nawet tutaj kolega najmniejszych szans. Wszyscy zadają mniej więcej te same obrażenia, co mnie bardzo cieszy. E, oczywiście otwieramy, zabieramy, rekrutujemy. Tutaj widzę bardzo dużo shielda i niestety bardzo dużo krwawienia. Kim ty jesteś? Może słuchajcie, weźmiemy jeszcze jednego tanka, bo te obrażenia na razie się sprawdzają. Mamy niebieski pierwszy item. Every two attacks the wearer deals additional affirmative damage max H P. Może słuchajcie, to do tanka jest jak najbardziej. Every pięć sekund the wearer gains shield equal. Oh! Czyli słuchajcie, mana shield. Co wy na to, żeby tak spróbować tutaj mana shield zagrać? To może być naprawdę ciekawe. Niestety tutaj nie mam jak sforge'ować na razie, bo nie chcę marnować tych itemów, yy, bo nie pasują po prostu. Campfire'a unikamy, dlatego że pamiętamy o moim relikcie i nie chcemy tracić staków. O!
Dobra, let's go. Ten zielony jest bardzo niebezpieczny, pamiętam. Wow! Nie wiem, czy ktoś zwrócił uwagę, jak te frostbite'y tutaj pięknie zadziałały. Zaraz wam pokażę, bo tutaj dodatkowe są obrażenia. Tutaj też są dodatkowe obrażenia i powiem wam, że no frostbite'ciki działają na razie. Mamy jednego łucznika lub mamy jakiegoś kapłana, ale pod bleedowanie, tak? Ładne kryte, dwieście procent. Ale wszyscy są na dalszy zasięg. O, to było niezłe. Może tego takiego śmiesznego teamu weźmiemy. E, critical, Max Regen. Max Regen, bo jak dobrze pamiętam, mamy cudowny item. Minus jeden max mana. Niezłe, niezłe. siedemdziesiąt, ale max mana więcej i dziesięć. O, no to tak. Łuczniczka. E, forge'ujemy. Z tego co pamiętam, forge'ujemy coś z Gainsem. O, to i to. I dajemy to mojemu tankowi i powinno to działać perfekcyjnie. Ty jesteś? Tak jest, ty masz bariery, rób swoje. Mamy już całą chyba ekipę. Do złota jak najbardziej. Szopujemy. Czy jest tutaj ktoś bardzo dla nas ciekawy? Ty jesteś od szokowania, Frostbite'cika nie ma nikt. Spell damage. Także moi drodzy, może zostawmy ekipę, którą mamy. Uuu. Poproszę ten Frostbite'owy. Mhm, speed, atak to też byłoby dobre, ale jak widzicie, nie mam już punktów. Kupimy te najtańsze itemy, żeby je, wiecie, forge'ować. Czy mamy coś pod manę? No mamy, piękna sprawa. Forge'ujemy. Eee, no i nic więcej tu oczywiście nie zrobimy, także możemy go backować i oczywiście cisnąć dalej. Słuchajcie, pierwszy bossik, poważny taki bossik, miejmy nadzieję, że damy sobie radę. Heal pod względem frostowania. Proponuję dać to tankowi, bo on ma najwięcej H P. Ty masz najwięcej H P. Czyli zmieniamy taktykę i frostbite'cika dajemy tutaj. I teraz tak. Wydaje mi się, że ta ekipa mi się podoba. To co wy na to, żeby ją w nią trochę zainwestować? Nie wiem, kto zadaje najwięcej obrażeń, ale powiedzmy, że ta łuczniczka jest w miarę ok. For every five hundred H P lost during the fight, the heroes get ten procent lifesteal. Stakuje do czterech razy. Attack speed. Every attack hero gains two attack damage. piętnaście stack, daje też dziesięć heala. Może attack speed tym razem. Ty pamiętam, że lubisz tutaj ładnie. Every kill is to arrow. Tylko że mamy pięć procent zaledwie, a ty już masz dwadzieścia procent i piękne obrażenia, także inwestycja, moi drodzy, piękna. Spell power, ale mniej tego. Może tobie? A tutaj? Nie, czekajcie, czekajcie. Pomyliłem karty. Nie karty, tylko... O! Teraz jest idealnie. Jeżeli chodzi o ulepszenie, może słuchajcie, damy też tankowi, bo to jest jednak nasz tank. Tank mówię tutaj, bo on daje sobie bariery. Every time the hero's a hero can be any okay.
Wydaje mi się, że stunik jest zawsze ok. Spróbujmy. Pierwszy bosik, jedziemy. Dobry fokus. Piękne obrażenia. O kurde. dziewięć frostbite'ów nałożone. Te kwadraciki, które widzicie nad paskiem zdrowia, pokazują właśnie liczbę frostbite'ików. Jeśli chodzi o obrażenia, najwięcej zadaje Aria. Na drugim miejscu jest tutaj Zoe. Ok, w porządku. Bardzo mało złota niestety dostaliśmy. Whenever there is a damage from any sources, for that chance to inflict a frost to all enemies. Przepraszam, ale to jest silniejsze ode mnie. The Hero's Defense gains uuu, mocne, mocne. All enemies start with fifteen, but enemies now have a frost cap of fifteen. A spróbujmy z tym. Nigdy, słuchajcie, nie brałem takich, e, powiedzmy, negatywno-pozytywnych efektów, także spróbuj. O kurde, to będzie ciężkie, I guess. Jeszcze tak na wszelki wypadek. Oj, to będzie ciężkie, let's go. Jak frostbite'y zaczną działać, wszystko będzie do... Po dwieście damage'a było. Po dwieście. To jest na sekundę, to jest ogrom. Mamy jeszcze sześć stacków. Moi drodzy, piękna sprawa. Jeszcze więcej? <laughs> Bardzo proszę. O, a tego nie widziałem. Choose one to three to join your party. At joining game four allows go you to change three passive a hero from three other random passive or keep the role passive. Swap to passives. Wow, to jest fajne. Jeszcze dostaniemy cztery pucharki. Hmm. Kim ty jesteś? Spell Power i Mana. Argreon Supports. A ty jesteś Shock i Shieldy. Dobra, zostawmy ciebie. Słuchajcie, i za chwilkę, jak już wejdziemy na kolejną planszę, moja propozycja jest taka. The tooltip. You can press tab or middle mouse click to display the tooltip. Okej. No to wiadomo. A tutaj jeszcze było... O, da się tak zrobić, fajne. Every critical strike the heroes. Critical strike, nie mamy za dużo strike'ów, tylko dziesięć procent. Every attack penetration to generate... Uuu, max mana. jeden na trzy. siedem na siedem. Warrior gets attack damage equal to forty od tej spala. Uuu, pewnie. Przydatne. Oczywiście jeszcze mojego grzybka tutaj ulepszę. Grzybek ma every hero the hero cast the active ability twice. To może ładnie, słuchajcie, one-shotować. I słuchajcie, na koniec zostawimy sobie jeszcze ciebie. Heroes, Spell Power, Every attack the heroes heals or dwadzieścia. O, mo, ciekawe. Spróbujmy. Oj, źle ustawiłem stół i chyba mogę przez to troszeczkę oberwać.
Nie, jestem zbyt mocny. Słuchajcie, ten rozdział jest sto razy lepszy od ostatniego, który dla was nagrałem. Miejmy nadzieję, że tym razem, słuchajcie, uda się przejść do drugiego rozdziału. Zagramy tak długo, aż, słuchajcie, odpadnę. Taka jest moja propozycja. Chyba że tam uda się po prostu do drugiego dotrzeć. Spell power się przyda, bo mamy itemy do zrobienia. Mana regen może być. I słuchajcie, tu z tego co pamiętam mamy tak. Piękna sprawa. Forge'ujemy. I potrzebujesz ty. I jeszcze, moi drodzy, bierzemy ciebie. O! Perfekto, bo ty będziesz działać idealnie. I teraz potrzebujesz ty. Mana regen. Ty masz chyba już full. Może tobie damy? Bo ty możesz z tą pasywą podwójną nieźle strzelać. Mamy wykrzyknik. Mamy i Victorious oczywiście próbujemy. Uważam, że powinniśmy sobie poradzić. Okej, to moja taktyka jest taka. Ustawimy sobie tu was i teraz powinno być perfekto. Bum. Dawać te frostbite'y. Oni są już sfrostbite'owani, moi drodzy, zobaczcie. Ja nic w ogóle nie tracę. A ten kolega, nie wiem, czy widzicie, ile ma shieldów. Tutaj jest po dwieście obrażeń momentami i dziewięćdziesiąt leczenia. Holy bencja. To jest najlepszy mój skład na do tej pory. Critical chance. Whenever I they get dziesięć procent shield. Whenever they receive damage from any source, they have thirty percent to inflict a bleed to all enemies. Może być, fajne. Mm, proceed. Ostatni sklepik. Shopujemy. E, czy mi się opłaca tutaj kogoś brać pod frostbite'y? Obawiam się, że już wszystko wziąłem pod frostbite'y. <laughs> pięćset dziesięć to bleedowanie. Atak większy, mana, lifesteal. Czapka za czterysta dwadzieścia siedem. Chyba nic mi się nie opłaca i najwyżej kupię coś w innym sklepie. I dotarliśmy do bossa. I moi drodzy, zanim dotrzemy do bossa, no właśnie. Ulepszamy moją ekipę. Attack speed. Poproszę. Coś z maną, spell power. Pewnie. Mój tank. Mana regen. Mana regen jest ok. I chyba koniec. Tak jest. Czy mamy jeszcze jakieś itemy, żeby podarować? E, czy mam coś do tanka? Chyba nie. Ile masz e, przedmiotów? Dobra, zrobimy tak. Bum. Zobaczmy, czy frostbite'y pomogą. Naprawdę, zobaczcie, co jest grane.
Naprawdę tu ładnie się leczy. To jest osiemdziesiąt na sekundę, moi drodzy. To jest piękna sprawa. Oj, to pamiętam, że potrafi zadać dużo obrażeń. Ale go frostbite'ujemy ładnie. Nic nam nie zadawał obrażeń. Nic. Full H P, moi drodzy. Tak jeszcze dobrze nam nie szło. Uuu, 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 uuu. Frostbite'y. Poproszę. Piękna sprawa. Whenever there is a against sto procent defense of all all heroes? S P, every attack the wearer gain one mana, but the wearer not longer gains mana with attacks. Aj, to boli, to boli. Ej, ale ten Last Guardian to mi się podoba. Spend jeden to gain sto dziesięć? Nie, nie podoba mi się. Gain every time when you enter event. Spróbujmy pod te eventy pograć. Tak sobie myślę, czy mój łucznik jest dobry? Uważam, że nie. I wolałbym w przyszłości tutaj zrobić tego fightera i zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo będę mieć jeszcze więcej fro frostbite'ików. Słuchajcie, jest drugi rozdział, bardzo mamy dobre tempo i oni kazali mi chodzić na eventy. I tu jest taka bezpieczna w miarę ścieżka, ale mów, powiem wam szczerze, że ostatnio na tej łatwej, na tej łatwej ścieżce dostawałem wpierdziel. Także, moi drodzy, nie byłbym tego taki pewien. I od razu ci damy tutaj buffy, żebyś nie był taki słaby. O, piękne. Zamienimy cię chyba kolejnością. I jakby tu zagrać? Chyba z prawej strony. Łuczniczka tu, tu. Jedziemy. Pięknie ustawiony stół. No to są trzecie poziomy, pamiętajcie, to już nie ma żartów. Zobaczcie, ile ja punktów tracę. Dużo zadaję i dużo tracę. Sprawiedliwe. Może lepiej ustawię stół, bo widzę, że te obszarowe obrażenia. Muszę lepiej sprawdzać, co przeciwnicy robią. Ale jest progres, bo ostatnio jak próbowałem na tym poprzednim moim składzie, no to słuchajcie, ja już to odpadałem na początku, nie? Więc może być Spellmana. Może być trzysta dwadzieścia. Yy, topornik jakimś cudem przeżył, więc dajmy mu H P. Max Regen. Ty już masz chyba fulla. Ty możesz dostać, bo ty nawet nie jesteś taka zła ta Zoe. Co ciekawe, Azar zadał najwięcej obrażeń. No i Ewa bardzo dużo, słuchajcie, wytankowała. To, że piękna sprawa. No ale słuchajcie, jest ciężko. O kurde, trzy gwiazdki. This split between target and nearby heroes. Aha, ciekawe. Dobra, robimy tak, robimy tak, robimy tak, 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 tak. Go.
Ja bardzo lubię takich przeciwników, bo my zadajemy pojedynczym jednostkom mnóstwo obrażeń, plus frostbite'ujemy, nawet widzicie to, jak on jest tam zestunowany, osłabiony. Słuchajcie, zero H P. Nie? Zobaczcie, jaka różnica w porównaniu do poprzedniej walki. Nawet pucharków nie zużywałem. Piękna sprawa. A speed, whenever the fight starts, the warrior gets czterdzieści procent M H. That's not twelve the amount, okej. Może ten tank. Forge'ujemy. Uj, to swo... O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Bo ja zapomniałem, że ja mam legendarny przedmiot. O kurde, ja, ja tak sobie myślę, dlaczego to tak ciężko idzie? To jest tak. E, ty jesteś chyba niezłym fighterem. I mamy jeszcze jednego forge'a. Czy mam coś pod H P? Nie, nie mam, także nie sforge'ujemy. Ale szkoda. Za chwilę wykorzystam moje pucharki, także spokojnie. Oj, tu będzie ciężko. Dobra, tutaj pucharki już muszą wejść. Widziałem, że ty jesteś O P. Critical. Speed. Może więcej? O. Różne obrażenia będą event. Tak, the hero losses dwadzieścia attack damage. O, ciekawe. Dobra, mam plan. Mam plan. Go. Pięknie ustawiony stół. Tu będzie... To są czwarte poziomy. To są czwarte poziomy. Słuchajcie, gra... jeszcze nie grałem pod Frostbite. Widzicie tutaj piękne obrażenia. Ojej, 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 jak ja robię dwieście pięćdziesiąt na sekundę, no to znaczy, że robię bardzo dużo tych obrażeń. Eee, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt spell power. Fajne. The Boss of Enemy. Bardzo ciekawe. Spróbujmy, bo pamiętam, że ty miałeś slot, no właśnie. I patrzcie, tak się składa, że tutaj chodzi o critical strike'i, więc forge'ujemy, damy on tutaj koleżance, bo ona bije dużo, ja to widzę tutaj. Oj tak, oj tak. No i słuchajcie, przypominam, że wybieramy to miejsce, dlatego, że mieliśmy wybierać... O, jeszcze Origina możemy. Tylko ja nie wiem, czy Origin to nie jest to. Mam sześć stacków. To będzie ciężkie. Potrafimy stunować, ale mało.
Więcej frostbite'ów. E, możemy zrestować, bo mieliśmy troszeczkę mniej H P. You discover a massive statue in the middle of the desert. The gargoyle clearly holds something in the hands. It must be valuable. Albo słuchajcie, znajdujemy i mamy pięć, albo atakujemy. Victorious your chest reward will contain legendary. If not destroyed within twenty seconds, it... Spróbujmy. O kurczę, ale to będzie ciekawe. Takie jeszcze czegoś nie miałem. Obym tego nie pożałował. Ale najpierw inwestujemy do czwartych poziomów. Ty widziałem, że ty już jesteś mocna. Every critical chance by crit zero trzy. Co to potem stack to trzydzieści pięć procent. Every critical side the hero deals defend one damage required to defend to the target. To może być niezłe. Mam jeszcze osiem. Więc łuczniczka. Chociaż łuczniczka ma bardzo słabe przedmioty. Więcej crit. The heroes gain fifty per plate and enemy stack twenty times! <laughs> Niezłe, niezłe. Dobra. Słuchajcie, ustawmy jakoś normalnie ten stół, bo z tego co wiem mają wyskakiwać mi potwory. Więc skorzystajmy z okazji i ustawmy się jakoś sensownie. Zobaczmy. Dwadzieścia... dziesięć? Będzie połowa? O Jezu, ta statua jest twarda. No dobra, będziemy się bić. Nie ma opcji. Chociaż? No, no, jeszcze dwie sekundy. Close. Ojeju, te frostbite'y. Nie wiem, czy kto... osiemset obrażeń. osiemset obrażeń. osiemset obrażeń. O! osiemset obrażeń. To i to jest rekord na stoczni. Two skills for... Ok, chcą się ze mną bić. If you decide to pass on this, we can also offer you a life for a price. Heal for full for fifty, ewentualnie fight dwa versus dwa, if victorious get a passive swap at twenty. Zli, leave, leave, leave. Dlatego, że to, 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 to już są mocne, nie? A dwa na dwa nie. Ja muszę grać jednak piątkami. Słuchajcie, mamy mnóstwo tego. Skorzystałem z tego. Oczywiście najpierw to. Mm, dwadzieścia pięć dodatkowych obrażeń to może być super. Jakie ty masz moce? A, pamiętamy już. Dobra, czy musimy się skupić na jednym kolesiu? Dobra, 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 dobra. Damy tobie, bo ty jesteś jakiś, nie wiem, ty jesteś jakiś koleś po prostu nie z tej ziemi. Tak, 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 tak. Aha, czyli tak muszę ustawić, tak i tak i bum. Pozbądźmy się go jak najszybciej, ok?
Ona ma już trzydzieści staków nałożone. I ty też. Dobrze, jest dobrze. Jakoś, jakoś mało mi obrażeń zadają. Dobra, jednego już mamy gdzieś. sześćdziesiąt staków, ale ona szybko zaczęła strzelać. Przez chwilę. Jak tam obrażenia? W porządeczku. No i nie tracę prawie jednostek. No i nie straciłem, no i elegancko. A jeszcze mam chyba legendarkę w plecaku. O, spele są bardzo dobre dla nas. H P max. To się przyda chyba, wiecie komu? Co ja tu mam? Frościk i heal. To ja wiem, komu bym chciał dać. To bym jeszcze przytrzymał. Ale ten item nadawałby się jakiemuś tankowi. Ty masz tysiąc sto zdrowia, tysiąc dwieście, tysiąc sześćset. Ty potrzebujesz, ty potrzebujesz. Więc chyba damy... Nie no, ty potrzebujesz chyba. Proceed. Słuchajcie, no tak dobrze mi jeszcze nie szło, ale to... Oj, to są najgorsze momenty. Okej, możemy shiftować, żeby zamykać, spoko. Dobra, nie wygląda to fajnie. Czy wszyscy są ci sami? Tak, to jest jedyne miejsce, w którym mogę się dobrze ustawić. Skorzystajmy z tego. Dobra, go. Ojej, wyparowała. I to niestety mój damager najlepszy wyparował. Szkoda, że fokus poleciał w tamtą stronę. Łuczniczka na szczęście żyje i strzela, tak jak mówiłem, bardzo dużo. Ta jest prawie nieśmiertelna, ale mój tank umiera. Ale jak się uda pozbyć tej jednej osoby? Niestety nie da rady. Uff, to na szczęście nie oznacza jeszcze końca gry. To na szczęście nie oznacza jeszcze końca gry, więc wszystko gra. Ale troszeczkę H P straciliśmy tuż przed bossem. Ale mamy też bardzo dużo złota. Shieldy. Uuu, lifesteal, spell power. Co mamy do sforge'owania? Ty byłeś niebieski, czyli H P-ki, tak? Mamy coś tutaj H P-kowego? Niestety nie. siedemdziesiąt heal received. Niezłe. Tutaj koledzy... O, pierwszy raz widzę Blake'a. Nigdy nie widziałem takiej, takiego Heroesa jeszcze w mojej grze. Mhm, wiem, wiem, że mogę dismissować, wiem, wiem. Test tak, sforge'ujemy, bo mamy bardzo dobry Magic Spell and Perfect Missing H P.
Forżujemy, wiemy, komu to gamy. siedemdziesiąt, the wearer sześć procent of high rest. Czy jest tutaj coś pod manę? No jest. Oj, trzeba ci zabrać to, kolego. I tutaj mamy trzy itemy. I mamy, słuchajcie, no i mamy drugi rozdział. Mamy bossa. Go backujemy i spróbujmy. O, what is that, mate? Oj, tak blisko awansu. Dobra. Mm, tobie się wypadało dać pod frostbite'ciki. Kto jest pod shieldy? Ty byłeś pod shieldy. Już wiem, jak zrobimy. Tak? Tak. Ty masz trzy. I ty jesteś... O, pięknie. I teraz tak, proponuję ustawić się... No to jest jedyne miejsce, w którym ja się mogę ustawić. Ona musi pobiec. No nie mam lepszego pomysłu. Chyba że ustawimy się w tym miejscu. No to też jest jakaś propozycja. Tak, nie skupią się na niej, skupią się na nim. Okej. I sfokusujemy się na nim. O kurde, ty to jesteś jakiś, nie wiem. No będzie ciężko na pewno. Mamy siedem i atak speeda mniej. Kto nie ma itemów? Magic Power? Spróbujmy. dwanaście staków mi się udało zrobić. Wow. Spróbujmy. No to jest finał, moi drodzy. Czy uda się w finale zaorać? Nie wiem, czy widzicie, co robi mój tank. Okej, widzę, że Zoe bije. To najważniejsze. Niech spadają te frostbite'ciki. O Jezu, jak ona tam walczy. Nie wiem, czy to widzicie. Po prostu M V P na razie. Moi drodzy, ona dalej żyje. Tu jest sam shield już w ogóle. No ale został tank na koniec. Ale bije, jak szalony. Co ciekawe, nie straciliśmy ani jednego Heroesa. Jak była cała piąteczka, tak cała piąteczka jest. Zoe jednak jak przetrzyma dziewięćdziesiąt, heal receive. Hero spell, pewnie. Moi drodzy, udało się. Udało się nam, słuchajcie, dotrwać do końca. Dużo leczenia, heal party, stuny, Marco znamy, pick an item, mana minus jeden, Ephemeral Damage, critical strikes. Niestety dane inflicts bleed, nie mamy za bardzo bleedowania. I every critical strike the wearer gains trzy. Uuu. Ile mamy tutaj szansy? osiemnaście, mało. trzydzieści, pięć, dziesięć, czterdzieści jakimś cudem.
Relict. Moi drodzy, Relic Shield. The hero with the most shield for every three seconds. If no heroes have shield, it's shield the lowest A P instead. Niezłe. All heroes gain siedemdziesiąt procent. Okej. All hero. Uuu, to, to jest piękna sprawa. Moi drodzy, trzeci rozdział. E, dziękuję wam bardzo serdecznie e, za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że przypadł wam do gustu. Ja się bawiłem świetnie, bo dużo frajdy mi sprawia ta gra. No i powiem wam szczerze, że udało mi się dotrzeć do trzeciego rozdziału. Prawdopodobnie dzisiaj sobie ten trzeci rozdział dotk zahaczę na streamie, także zapraszam bardzo serdecznie. I co mogę powiedzieć? Dzięki jeszcze raz, to był drugi rozdział od pierwszego, bo niestety mój poprzedni skład wyleciał z hukiem. Tyle ode mnie, trzymajcie się.